Dzień dobry, Jolanta Zielińska, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania aktualności. Dziś kolejny bardzo dramatyczny rekord zakażeń. Pandemia zdecydowanie przyspiesza. Po bardzo krótkim weekendowym zwolnieniu dziś mamy prawie 30 tysięcy zakażeń. Niestety tendencja zwyżkowa dotyczy także ilości zgonów. Dziś Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że minionej doby wykonano 107 tysięcy testów na SARS-CoV-2. Niestety ponad 28 tysięcy badanych jest zakażona koronawirusem. 460 osób przegrało walkę z chorobą. W województwie zachodniopomorskim stwierdzono 1355 nowych przypadków, odnotowano 10 zgonów. W powiecie szczecineckim odnotowano 58 nowych zakażeń. Wiele osób nie dopuszcza do siebie myśli, że COVID rzeczywiście jest i że jest coraz więcej przypadków. Świadczą o tym chociażby miejsca w naszym szpitalu.
Tak, to prawda, a raczej można by powiedzieć ich brak, bo tak naprawdę mamy już 50 łóżek covidowych, jak Państwo wiecie, o czym informowaliśmy wcześniej. Oddział wewnętrzny został przeniesiony na oddział ortopedii oraz oddział chirurgii, to tam właśnie są przyjmowani pacjenci internistyczni. Natomiast mamy 50 łóżek covidowych, w tym 33 łóżka na oddziale wewnętrznym, w tym 5 respiratorowych, niestety 30 z nich jest już zajętych. 3 łóżka respiratorowe funkcjonują również na oddziale intensywnej terapii, z czego 2 są już zajęte. Szpital ma również dzisiaj troje pacjentów z podejrzeniem zarażenia SARS-CoV-2 i ci pacjenci przebywają obecnie na SOR-ze. Natomiast dostaliśmy kolejne wytyczne pana wojewody i już od jutra ma zacząć w naszym szpitalu funkcjonować kolejnych 14 łóżek covidowych i te łóżka będą funkcjonowały na ZOL-u, a więc tam, gdzie przebywali pacjenci wentylowani. Ci pacjenci, jak jest dokładnie 6, zostaną przeniesieni na oddział ortopedii, a więc tutaj będzie funkcjonował oddział wewnętrzny. Ja myślę, że i te statystyki nie przekonują nikogo do tego, że COVID nie jest jakąś abstrakcją, tylko naprawdę zbiera duże żniwo, no to już nie wiem, co innego mogłoby przekonać. <clears throat> Oczywiście, jak zwykle, chcemy bardzo zachęcić wszystkich do mieszkańców naszego powiatu do szczepienia, bo to jest jedyny oręż, który posiadamy, abyśmy mogli być zdrowi, żebyśmy mogli czuć się bezpiecznie. I tutaj też kilka statystyk dotyczących szczepienia. 50% naszego społeczeństwa w powiecie szczecineckim jest zaszczepione, więc można powiedzieć, że tak jak to wygląda w całej Polsce, tak też wygląda w naszym powiecie. Największy przyrost szczepień zanotowaliśmy od 29 września w grupie wiekowej między 12 a 19 rokiem życia i wówczas było to 7%.
Jeżeli chodzi i mamy włącznie zaszczepionych 38% młodych ludzi. W przedziale wiekowym powyżej 70 roku życia zaszczepionych jest 88% populacji. To jest na pewno dobra informacja. Ogólnie na 77 258 mieszkańców naszego powiatu zaszczepionych jest 39 919 mieszkańców, zaś dwiema dawkami 38 876. Oczywiście <clears throat> w dalszym ciągu można się zaszczepić w naszym szpitalu. Powszechny punkt szczepień jest zamknięty, ale oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby go ponownie otworzyć. Natomiast na chwilę obecną nie ma takiej potrzeby, ponieważ doskonale sobie z tą ilością szczepień radzi szpital, dlatego zupełnie bezsensownym byłoby, żeby, mówiąc kolokwialnie, zabierać personel szpitala z placówki na ulicę Artyleryjską, gdzie funkcjonował powszechny punkt szczepień, bo teraz szpital jest wydajny w tej materii, więc jeżeli będzie taka konieczność, czego oczywiście byśmy sobie życzyli, żeby ponownie otworzyć powszechny punkt szczepień, bo wówczas oznaczałoby to, że zainteresowanie szczepieniami jest bardzo duże i bardzo byśmy chcieli, aby tak właśnie było.
Czyli w tej chwili, gdyby ktoś jednak się namyślił i chciał zadbać o zdrowie swojej rodziny, to gdzie może się zgłosić?
Po prostu do szpitala w każdej chwili będzie zaszczepiony bez najmniejszego problemu.
Do znudzenia można powtarzać, że rośnie liczba zajętych łóżek w szpitalach, że rośnie liczba zajętych respiratorów. W tej sytuacji pomocne są szczepienia, które nie tylko chronią przed zakażeniem, ale także łagodzą przebieg choroby. Jeżeli ktoś uważa inaczej i nie chce się szczepić, niech nie zniechęca innych, a przede wszystkim niech nie naraża innych na zakażenie. Tu pomóc może przestrzeganie reżimu sanitarnego, czyli zasady DDM – dystans, dezynfekcja i maseczki. Z tego obowiązku nikt nikogo nie zwolnił, a w sklepach bywa różnie. Jeżeli ktoś nie chce używać maseczki, niech nie pojawia się w zamkniętej przestrzeni publicznej. Kino Wolność w Szczecinku 10 lat temu otrzymało nowoczesny jak na owe czasy projektor. Mijały lata, projektor był eksploatowany i pracował w zasadzie bezawaryjnie. Jednak jego czas, podobnie jak każdego innego urządzenia, dobiegł końca. Widzowie narzekali, że na ekranie pojawiły się żółte plamy, a filmy traciły zdecydowanie na jakości. W tej sytuacji Samorządowa Agencja Promocji i Kultury zdecydowała się ogłosić przetarg na zakup nowego projektora. Nowe urządzenie gwarantuje znakomitą jakość obrazu w 4K bez zakłóceń oraz doskonałą jakość dźwięku. Przy okazji wymieniono też dość mocno sfatygowany ekran, co też ma wpływ na nową jakość w kinie Wolność. Szczecinecki Sapik postawił na nowoczesność. Mimo pandemii w najbliższym czasie w Szczecinku będzie się sporo działo.
Stowarzyszenie Porozumienie Samorządowe ma w swoim statucie zapisane działanie na rzecz potrzebujących. Co roku stowarzyszenie organizowało turnieje charytatywne na rzecz chorych dzieci. W ubiegłym roku pandemia pokrzyżowała plany. W tym roku turniej się odbędzie. Podopieczni to dwaj chłopcy, Borys i Dominik, cierpiący na nieuleczalne choroby. Turniej już 4 grudnia. Niezależnie od turnieju stowarzyszenie wesprze również Mateusza, chłopca zmagającego się z autyzmem i szeregiem innych schorzeń. Impreza dla Mateusza już w sobotę w przedszkolu przy ulicy Narutowicza.
Proszę Państwa, już po raz dziewiąty Porozumienie Samorządowe wraca do tych swoich korzeni, a naszymi korzeniami to przede wszystkim są również ta aktywność nasza w tych obszarach charytatywnych. Jest nam ogromnie miło i fajnie, że mamy dzisiaj takich naszych dwóch podopiecznych, którzy są z nami obecni i dla nich możemy 4 grudnia zagrać. Ta gra wiąże się oczywiście z aukcją, z tym, żebyśmy mogli na cel właśnie tych naszych dwóch potrzebujących zebrać środki finansowe i w ten sposób pomóc im. Dzisiaj z nami są i Dominik, i Borys, są rodzice, jest też rodzeństwo. Chodzi o to, żeby te nasze dobre dusze uruchomiły się właśnie 4 grudnia, abyśmy mogli faktycznie im pomóc. Mogę jeszcze tylko powiedzieć, że 27 w przedszkolu przy ulicy Narutowicza u pani Justyny Korytkowskiej organizujemy bal andrzejkowy również dla dzieci i tam będziemy pomagać Mateuszowi Niezgodzie. Zapraszamy serdecznie również i mieszkańców, i osoby, które mają takie dzieci w wieku przedszkolnym. Mateusz potrzebuje wsparcia, chcemy mu kupić rower trójkołowy, ponieważ też nie chodzi, a uwielbia jeździć na rowerze, więc fajna impreza, która pozwoli na to, żeby i zabawić się, i skorzystać z tego, co jest związane z takim darem dobrego serca. Przy tym w tym przedszkolu właścicielka ma alpaki. Alpaki są niesamowicie miłe i przyjemne dla dzieci, więc to też taka atrakcja, w której również możemy mieć taki dar dobrego serca. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. 4 grudzień, sala gimnastyczna przy ulicy Wiatracznej. Od 9 do pewnie 14, 15 będzie kilka aukcji, ale pierwsza aukcja gdzieś będzie koło godziny 11. Mogę Państwu powiedzieć, że dzisiaj już na koncie mamy około 17 tysięcy złotych. Są to darowizny naszych tych uczestników, którzy często też chcą pozostać anonimowi, bo dla nich wsparcie i pomoc jest tym celem nadrzędnym, a informacja o nich niekoniecznie jest potrzebna.
Ruszyła wreszcie budowa przejścia dla pieszych na ulicy Narutowicza na wysokości marketów Biedronki i Dino. Budowa była szumnie zapowiadana przed kilkoma miesiącami przez ówczesnego wicewojewodę. Realizatorem zadania jest podległy starostwu Powiatowy Zarząd Dróg. Były problemy z wyłonieniem wykonawcy. Do kolejnych przetargów nikt niestety się nie zgłaszał. Dopiero trzeci przetarg wyłonił wykonawcę. Wiadomo, żeby bezpiecznie przekroczyć ulicę, powinniśmy to robić w miejscach określonych, a więc przejściach dla pieszych. Są jednak takie miejsca w naszym mieście, gdzie mieszkańcy zgłaszają brak bezpiecznego przejścia.
Tak, to prawda i na pewno jednym z takich miejsc była ulica w pobliżu marketu Dino i Biedronki na ulicy Narutowicza. To się zmieni, tak jak Państwo zauważycie, te prace już się rozpoczęły. Tutaj warto przypomnieć, że stało się to z inicjatywy samych mieszkańców, ponieważ to oni skierowali petycję do pana starosty, wnioskując o przejście w tym miejscu. I faktycznie, biorąc pod uwagę to, że zlokalizowane są tam wspomniane już przeze mnie sklepy wielopowierzchowne, przedszkole czy wiele innych miejsc, powiat szczecinecki podjął decyzję, żeby tę inwestycję zrealizować. I tak jak zawsze oczywiście, tak i w tym przypadku samorząd powiatowy mógł liczyć na wsparcie administracji rządowej, bowiem powiat otrzymał 80% dofinansowanie na realizację tego zadania, dokładnie ponad 65 tysięcy złotych z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. I tak oprócz wspomnianego już przejścia w tym miejscu powstanie chodnik o długości 25 metrów, zostanie również zainstalowane specjalne oświetlenie, a także, co ważne, powstaną rampy krawężnikowe wyposażone w fakturowe oznaczenia, wszystko po to, aby osoby niedowidzące mogły bezpiecznie dotrzeć do rzeczonego przejścia.
Oprócz tego bardzo newralgicznego punktu, czy jest jakieś inne w naszym mieście?
Tak, w ramach tego samego zadania będzie modernizowane przejście dla pieszych w pobliżu szpitala. Tam to rzeczone przejście będzie wykonane z ostrzegawczych płytek integracyjnych, też na potrzeby osób niedowidzących.
Kiedy to wszystko będzie zrobione?
Prace już trwają, więc liczymy na to, że znajdą swój finał jeszcze w tym miesiącu.
Pokaz prawdziwej magii, niespodzianki od Mikołaja i jego pomocników oraz świąteczny koncert to wszystko będzie udziałem dzieci, które odwiedzą Kino Wolność 5 grudnia. Pokazy iluzji oraz wszystkie niespodzianki przewidziano w dwóch terminach. Pierwszy o godzinie 11, drugi o 13. Zbliża się grudzień, a co za tym idzie? Fajne święta, Mikołajki, na które czekają dzieci.
Tak, Samorządowa Agencja Promocji i Kultury zaprasza wszystkie dzieci ze Szczecinka, z powiatu szczecineckiego na magiczne Mikołajki w Kinie Wolność. W niedzielę 5 grudnia zapraszamy dzieci na przygotowane specjalnie dla nich imprezy. O godzinie 11 będzie pokaz iluzjonisty, czyli Czary Mary w Kinie Wolność. Następny pokaz iluzjonisty o godzinie 13.
Więc mamy dwa do wyboru. Można przyjść na godzinę 11, można przyjść na godzinę 13, spotkać się z czarodziejem, uczestniczyć w jego czarach na scenie, spotkać się z postaciami bajkowymi, nie zabraknie oczywiście Mikołaja. A o godzinie 16 zapraszamy dzieci z całymi rodzinami na koncert. Koncert dla dzieci przygotowany przez Stowarzyszenie Inicjatywy Muzyczne w Szczecinku.
Czy to wszystko jest gratis?
To wszystko jest wstęp wolny. Oczywiście będą oprócz tego liczne niespodzianki. Nie będę zdradzać wszystkich tajemnic. Oprócz Czary Mary będą też postacie bajkowe, będzie Olaf, będzie Renifer, będą inne atrakcje. Serdecznie zapraszamy wszystkie dzieci.
To jeszcze jedno, na pewno się zastanawiają rodzice przed telewizorami teraz, czy trzeba dokonać jakichś zapisów, czy po prostu przyjść, bo może się zdarzyć, że będzie tak dużo ludzi, że nie wszyscy wejdą.
Myślę, że te dwie godziny, godzina 11 i 13 będą wystarczające, bo to jest blisko 600 osób zmieści się wtedy w kinie, a na godzinę 16 na koncert planujemy wejściówki.